Zawsze uświetniał te uroczystości. Chciałbym jeszcze przy okazji wspomnieć też o takim wielkim wydarzeniem w działalności pułku w Łowiczu było wręczenie sztandaru pułkowego, bo pułk już otrzymał sztandar, będąc w Zambrowie, od środowiska ziemiańskiego z Łowicza, ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, ale sztandar ten nie spełniał wymogów, wymogów regulaminu wojskowego. I taki już właściwy sztandar otrzymał właśnie w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, a wręczał go sam prezydent Rzeczpospolitej Stanisław Wojciechowski. Na tym, na tej uroczystości było jeszcze oprócz prezydenta wiele znakomitych gości, między innymi premier ówczesnego rządu Władysław Grabski, biskup polowy Wojska Polskiego, on się nazywał Gall, minister rolnictwa i wielu, wielu znakomitych ludzi. Także pułk wpisał się w to życie społeczno-kulturalne Łowicza. No, w czasie, teraz już wrócimy do wydarzeń września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pułk był, stanowił część dwudziestej szóstej, dwudziestej szóstej Dywizji Piechoty, której sztab stacjonował w Skierniewicach i oprócz pułku, dziesiątego Pułku Piechoty w tej dywizji znajdował się osiemnasty Pułk Piechoty Skierniewicki i trzydziesty siódmy Pułk Piechoty Kutnowski. I dwudziesta szósta Dywizja we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku była początkowo podporządkowana Armii Poznań dowodzonej przez generała Tadeusza Kutrzebę. I zadaniem dwudziestej szóstej Dywizji było bronić tam zachodnich granic w okolicach Noteci. Tak się złożyło, że w czasie wybuchu wojny uderzenie Niemców nie poszło w tą stronę, gdzie stacjonowały wojska Kutrzeby. Poszły na południe na armię Łódź i na północ na armię Pomorze. Także praktycznie dywizja w pierwszych dniach wojny nie miała jakiejś większej styczności z wrogiem. W zasadzie po kilku dniach okazało się, że walka o granice Polski jest przegrana. Zarówno, zarówno zatrzymuje tak dobrze na, rozwijające się natarcie i się wycofuje. Poszedł natomiast, zgodził się na koncepcję Bortnowskiego, który zaproponował uderzenie, drugie uderzenie na kierunku tak zwanym skierniewickim. I w tym uderzeniu miała odegrać rolę, bardzo ważną rolę dwudziesta szósta Dywizja Piechoty, w skład której właśnie wchodził dziesiąty Pułk Piechoty. Uderzenie miało nastąpić tutaj z Kąpiny Patok właśnie w kierunku Skierniewic. dwunastego września już trzeci batalion dziesiątego Pułku został tutaj do Kąpiny przerzucony i uchwycili oni przyczółki nad Bzurą. Natomiast główne uderzenie nastąpiło czternastego września rano o ósmej rano. Miało być wcześniej, ale z różnych względów nastąpiło dopiero ósmego, czternastego września o ósmej rano.
Dziesiąty Pułk Piechoty nacierał z miejscowości Kompina w kierunku Nieborowa, w kierunku stacji Bednary. Natomiast z miejscowości Patoki w kierunku Łasiecznik uderzał trzydziesty, uderzał trzydziesty siódmy Pułk Kutnowski Piechoty. Natarcie początkowo bardzo dobrze się rozwijało. Polacy z dziesiątego Pułku Piechoty zajęli nawet przez pewien czas stację kolejową w Bednarach. Potem Niemcy wprawdzie ich wyparli ze stacji, ale za stacją Polacy stawili mocny opór i w zasadzie Niemcy dalej nie mogli się... Tak, a tam jest pochowana też i żona, i syn. A, jeszcze ciekawostka odnośnie sztandaru pułkowego. Bo właśnie kiedy pułk już był rozbity w tych lasach młodzieszyńskich, żołnierze tego pułku w miejscowości Leontynów zakopali ten sztandar. Ten sztandar wykopał miejscowy rolnik i przez, w czasie wojny przechowywał go. Potem delegacja byłych żołnierzy od niego ten sztandar odebrała i w latach pięćdziesiątych, chyba nie wiem, w pięćdziesiątym dziewiątym sztandar ten przekazany był do Muzeum Wojska Polskiego, gdzie do tej pory się znajduje. Zresztą chorągiew, ta wcześniejsza chorągiew, którą dostał w Zambrowie, również jest w Muzeum Wojska Polskiego. Również pułkownik Rudowski dostał taką miniaturkę sztandaru i ta miniaturka również znajduje się w Muzeum Wojska.
Tego sztandaru, który jest w Muzeum Wojska Polskiego, no mają autentyczne mundury, hełmy, tak jak byli ubrani żołnierze dziesiątego Pułku w trzydziestym dziewiątym roku. Tak walczyli, tak ginęli.
Ale jeszcze, jeszcze paruje.
Jedno mi tu wystarczy, zewnętrzne, tylko taka piana. Tylko te małe to są. To jest za duże. Aha.
Adam, zaraz cię dogonię.
No ja powiem ci, że jak jadę, to mam lewe lusterko i tylko zerknę, nie? To jest okej. Ale jak stwierdziłem też ten lusterek, uuu, dobre, sześć lat. W ogóle, w ogóle lusterek. Jak się zawsze oglądałem, to wiedziałem, że tutaj
Nie, zobacz jak... Co za żart?
Ja mogę jak celuję go
Ja mam pięć i pół gwintowaną.
Zrobiliśmy, dojechaliśmy do Zielkowic z powrotem. Tutaj poszliśmy do, do, do tego, do warsztatu samochodowego, wyspawał nam. Znowu się urwał i później
Arek.
O, uwaga!
Dalej
Trzeba rzucać chyba bardziej.
Adam, poprzednia osoba nic? Ta Fiołek Martyna.
Ja
Janiszewski Mateusz.
Tak.
Dobra.
O,
o, o, no, uważaj na tamte szyby, to po
jest. Nie, to nie jest kula, jednak to nie jest kula.
Nie, nie.
Po ile tych rzutów? Po jednym rzucie. Eee, tam.
I później Jeszcze raz źle.
Jeden. Jeden.
No, trochę bardziej.
Natalia, zatrzymaj się. I teraz i...
Dwa.
Ja się zapytać? O, no,
Rajdu przewidziane były nagrody dla najmłodszego uczestnika, dla najstarszego uczestnika, dla najliczniejszej rodziny i dla najliczniejszej grupy zorganizowanej. Więc tak, tutaj co nam się udało ustalić?
Klaudia Kaźmierczyk. O!
Klaudia Kaźmierczyk, najmłodszym uczestnikiem, poproszę tutaj w imieniu organizatorów chciałem wręczyć mały taki upominek.
Właśnie.
Lubisz jeździć na łyżworolkach?
Ja nie.
Gratuluję.
Brawo!
Na piechcie, na rolkach, na rolkach.
Najstarszym uczestnikiem rajdu okazał się Włodzimierz Stobiecki. Poproszę go tutaj. Brawo. Proszę, tutaj taka chyba torba to jest podróżna, gratuluję.
Klaudia!
Brawo, brawo.
I dla najliczniejszej grupy zorganizowanej to jest oczywiście gimnazjum numer dwa. Proszę przedstawiciela gimnazjum numer dwa. Pani Grażyna, proszę. Będziecie mieli plecak na wycieczki. Gratuluję.
Jeżeli chodzi o najliczniejsze rodziny, mamy dwie takie rodziny tutaj, Dąbrowskich i, i Trepów, i dlatego muszą między sobą wylosować.
Jak to podzielić?
Proszę przedstawiciela tych rodzin.
Dołek zawsze macie!
To jest!
Ty nie idziesz, bo ty zawsze...
W jaki sposób losujemy? Ja wezmę to jest coś takiego.
Karol losować!
Stary Marek. Kto to wylosuje, ten bierze nagrodę. Kto losuje?
Jak jest malutka, to jest
Kto losuje?
Nie, nie liczyłeś.
Dąbrowscy wybrali. Dla rodziny Dąbrowskich oczywiście mam nadzieję, że to wnuczko, wnuczek będzie, czy wnuczka jeździła.
No to...
To mamy jedną sprawę.
Klasa na rowerach, a pani będzie kanapki za nich woziła?
Teraz, kochani, są jeszcze nagrody za udział w konkurencjach, które zostały ufundowane przez, yy, yy, przez Centrum Promocji Starostwa Powiatowego. I tak, jeżeli chodzi o strzał do celu z wiatrówki, pierwsze miejsce dziewczyna, Górecka Natalia. To są takie upominki, między innymi jest tu mapa powiatu łowickiego aktualna, gratuluję.
Wow!
Drugie miejsce,
Już mam takiego.
A no bo tu są pieniążki.
trzecie miejsce,
A no tak.
Mański Adam.
ja jestem?
Tak.
Trzecie miejsce to ja. Trudno, no wygrałem to sobie. I czwarte miejsce, no, ta, po dogrywce Proszczyński Emil.
Po dogrywce Proszczyński M. Gdyby za pierwszym razem strzelił tak jak za drugim, to by miał pierwszy.
Trzy za pierwszym razem dwa nagrody. Drugie miejsce
Ale...
Mój rower tak
Nie, ale
Bryszewski Adam.
O, brawo!
Różycki Błażej. Różycki Błażej.
Renata.
Gratuluję. Łopatka Jerzy. Gratuluję. Tylko te, te z Urzędu Miasta. Ci, co otrzymali te nagrody z Urzędu Miasta, czyli najliczniejsza rodzina, najstarszy, najmłodszy, muszą podpisać nam, że odebrali taką nagrodę. Także poproszę tu do stolika tych
Byśmy my mogli na desce jeździć. Ale ja nie wyciągłam. Ja nie wyciągłam.